Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym odcinku z serii Szybcy i Wściekli. Dzisiaj pokażę potęgę radzieckich medów, yy, czyli T pięćdziesiąt cztery na początku, później T czterdzieści cztery, a na końcu co potrafi T czterdzieści trzy na dziewiątych tierach. Zobaczycie yy, bardzo dobre expy yy, na tych czołgach. Na początku T pięćdziesiąt cztery i tutaj może nie będzie bardzo dużo y, killi i bardzo dużo obrażeń y, normalnych, ale pokażę s maciek kropka p l, jak właśnie szybko potrafi wyspotować bardzo dużo y, czołg T pięćdziesiąt cztery. Bardzo ładnie jest y, zbudowany ten czołg, jest niski, ma y, twardą wieżę, nie jest taki prosty do y, penetracji, więc bardzo dobrze nadaje się właśnie do spotowania. Zobaczmy, oczywiście na mapie Malinówka ta miejscówka mi się coraz mniej podoba, ponieważ prawie za każdym razem, jak jestem na tej mapie, tutaj właśnie podjeżdżają czołgi, spotują, no i, i mecz prawie zawsze przegrany. Maciek tutaj zaczyna spotować oraz niszczyć wrogie czołgi. Zaczynając od Pattona, przypominam, Patton do końca miesiąca jest o ponad milion tańszy, bo jest, jest, są tańsze ósmy, dziewiąty i dziesiąty tier med-, mediumów amerykańskich. No i Maciek zaczyna robić następne obrażenia. Oczywiście zobaczycie, ile obrażeń po wyspotowaniu i jaki wynik za chwilę zdobył właśnie Maciek. Tak właśnie gra się na Malinówce przeważnie, jeżeli nie ma dużo artylerii i, i przeciwnicy są trochę y, właśnie zagubieni tą sytuacją, że tu podjeżdżają medy. Jak widać, na początku było tylko czterdzieści trzy procent szans na zwycięstwo, ale już y, sam, jak widać, też y, podjeżdża sporo czołgów drugą stroną, ale całą robotę robi właśnie tutaj, robią te trzy medy plus niszczyciele czołgów oraz heavy tanki, które zostały na kapie. No i tu w zasadzie y, dwie minuty minęło już po meczu pięć jeden. Y, mod, który posiadam od D J Wirusa, pokazuje, że jest osiemnaście tysięcy obrażeń na dwanaście i pół, czyli już w zasadzie mecz wygrany. Teraz Maciek jeszcze stara się zrobić jak najlepszy wynik, widząc, że tych obrażeń nie jest tak sporo, nie wiedząc, ile wyspotował obrażeń, więc teraz jeszcze coś stara się zrobić.
T pięćdziesiąt cztery myślę, że jest to chyba najbardziej uniwersalny czołg dziewiątego tieru. Możliwe, że działa są lepsze, czy to T sześćdziesiąt jeden japoński, czy też brytyjski Centurion posiadają przypuszczalnie lepsze działa, ale ten czołg jest taki zwarty w sobie, tward-, z twardą wieżą, że naprawdę i żwawy, że naprawdę potrafi bardzo sporo. Kiedyś T pięćdziesiąt cztery był maksymalnym medem radzieckim, medy były tylko do dziewiątego tieru i naprawdę skutecznie takim czołgiem walczyło się z dziesiątymi tierami. Już jest dziewięć do trzech. Tiger dwa z jednej strony, z drugiej inne czołgi. Teraz już czołgi, które wjeżdżają, wjechały na Hilla, już zjeżdżają, więc teraz tylko trzeba wytrzymać. Ostatnie sześćset H P zostało Maćkowi. Tak jak mówiłem, ten mecz nie będzie obfitował w wiele zniszczonych czołgów przez Maćka, bo w zasadzie nikogo nie zniszczył, ale zobaczycie, jaki bardzo ładny wynik udało mu się zrobić i to w bardzo krótkim meczu. Już cztery minuty minęły, ostatnie sekundy meczu. Teraz jeszcze wjeżdża T sześćdziesiąt dziewięć. Jak widać, cztery strzały w magazynku, ale tylko jeden z penetracją. I zramowanie. I niestety nie, nie ma, nie jest to czołg, który zaliczyło Maćkowi. Zerknijmy na wynik. A więc tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć pojedynczego expa i siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt siedem mm, obrażeń po wykryciu przy ponad trzy tysiące wykonanych obrażeń y, własnych. Teraz zobaczcie, co potrafi T czterdzieści cztery. Polska Kiełbasa T V, bo taki nick jest gracza, który teraz pojedzie czołgiem T czterdzieści cztery, pokaże, co potrafi ten czołg. Od razu zauważymy, że ani jeden goldowy pocisk nie jest założony, a pociski naprawdę fajne, dwieście pięćdziesiąt obrażeń, sto siedemdziesiąt pięć penetracji, co sześć przecinek sześć sekundy przeładowania. No i naprawdę zobaczycie, ten, ta bitwa jest bardzo wściekła i super pasująca do tej serii. Kiedyś pamiętam na początku, jak miałem T czterdzieści cztery, to był czołg, który chyba najczęściej wybuchał z wszystkich czołgów, które posiadałem. W tej chwili troszeczkę poprawiono to i już tak nie wybucha. Ale zobaczycie, zobaczycie jak, co potrafi właśnie w dobrych rękach ten czołg.
Na początku atak dwóch czołgów T trzydzieści siedem, czyli szóstych lightów brytyjskich i amerykańskich, przepraszam. Jeden zniszczony, działo naprawione. No i walka z drugim, teraz y, tylko obrażenia y, weszły w gąski, czyli bez obrażeń strzał, ale już następne strzały bez żadnych problemów. No i tak na początek walka z dwoma lightami, oczywiście yy, nie, mie-, nie miały żadnych szans z ósmym medem. Yy, Widać, że yy, polska kiełbasa już sporo pograł tym czołgiem, bo już posiada pierwszą gwiazdkę na dziale tego czołgu. No i walka w środkowej części mapy. Tu głównie walczą właśnie szybkostrzelne medy lub twarde y, czołgi z twardą wieżą. Bardzo ładnie zdjął y, gąskę Isowi trzy y, z wypiętym tyłkiem i bez żadnych problemów w ten wypięty tyłek teraz właśnie polska kiełbasa strzela. A że polska kiełbasa jest najlepsza, to chyba wszyscy na świecie, na świecie wiemy. No i y, I S trzy y, wypiął tyłek i dostał w tyłek już ponad dwa tysiące obrażeń, a dopiero półtorej minuty minęło. K W trójka, bardzo twardy czołg, ale penetracja działa y, T czterdzieści cztery jest wystarczająca. No ale teraz trochę przesrane, bo I S U nadjeżdża, wiadomo, I S U ma na hita, więc trzeba zdjąć mu gąski, ale nie udało się, ale wielkie szczęście I S U nie trafił. Więc teraz I S U jest zasłoną przed wrogimi czołgami. No i teraz spokojnie K W trójkę punktuje polska kiełbasa bez żadnych problemów. O dziwo, mimo tego, że T czterdzieści cztery posiada bardzo miękki pancerz, jakoś odbija te pociski i sporo wytrzymuje. No teraz weszło. No i załatwiony następny czołg, już ponad cztery tysiące obrażeń. Tu y, zagapił się y, T sześćdziesiąt dziewięć.
T czterdzieści cztery, T trzydzieści cztery też troszeczkę nie wie, co się dzieje. O dziwo we włas nie weszło. No i już siódmy zniszczony czołg. Został jeszcze jeden, Adam dwadzieścia siedemdziesiąt jeden. Ale chyba nie dadzą. No szkoda, drużyny zazwyczaj jak widzą, że ktoś zrobił dobry mecz, zostawiają mu na medal. Tu Polska Kiełbasa mógłby jeszcze zdobyć medal Ridleya Watersa. Jak widać, wszystko działo się w czterech minutach. Naprawdę soczysty wynik. No i szukają ostatniego Adasia. Znaleźli na awku, mogliby zostawić, mogliby zostawić. Adaś popełnił mały błąd. Mógł nie strzelać i yy, dopiero strzelić, jak zostanie mało H P. No ale cóż, yy, no i zobaczmy na wynik. Jak widać, znowu cztery i pół minuty meczu i znowu ten sam exp. Zobaczcie, tysiąc pięćset trzy, yy, tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć i tutaj też tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć, ale zdecydowanie różna, różniąca się bitwa, bo tutaj mm, Polska Kiełbasa robiła sporo obrażeń, y, cztery tysiące sześćset czterdzieści oraz sporo zniszczonych czołgów i zero w zasadzie po podświetleniu. Pełno medali, w tym stalowa ściana, y, co jest naprawdę dziwne, jak na czołg y, medium i to jeszcze dosyć miękki, stalowa ściana. Gratulacje. Ale moim zdaniem najciekawsza bitwa będzie teraz T czterdzieści trzy. A dlaczego moim zdaniem najciekawsza? Otóż dlatego, bo siódmy y, tier medium radziecki T czterdzieści trzy rzuciło na dziewiąte tiery. No i zobaczymy, czy taki czołg da radę coś tu zrobić na dziewiątych tierach. Działo, jak widać, zdecydowanie gorsze niż na T czterdzieści cztery, czyli sto czterdzieści cztery uszkodzeń i sto osiemdziesiąt, sto czterdzieści cztery penetracji i sto osiemdziesiąt uszkodzeń. Ale pierwszy strzał dosyć ładny, bo z, z podpaleniem, czyli dwa pierwsze strzały, już ponad pięćset obrażeń. Filippo z klanu Huiznex trzy właśnie kieruje tym czołgiem. Tutaj troszkę niecelnie, ale bez żadnych obaw Filippo zjeżdża. Chciał pomóc koledze z Plutonu. No niestety się nie udało. Ale jak widać, sporo pocisków otrzymał, a mało mu ubyło. Pierwszy zniszczony czołg. No i w zasadzie można powiedzieć, początek bitwy, pierwsze półtorej minuty bitwy, już przewaga cztery do dwóch.
Tiger dwa, oczywiście bokiem to żadna przeszkoda dla działa czołgu T czterdzieści trzy. Trzeba zauważyć, że nie ma tutaj wielkiej penetracji, nie ma tutaj wielkich uszkodzeń, ale szyb, szybkie przeładowanie, cztery i pół sekundy. cztery i pół sekundy, naprawdę bardzo spamerskie działo, jak na siódmy tier. I drugi zniszczony czołg. No i jedziemy dalej. Widać, że są dwie artylerie, a większość ciężkich czołgów pojechało na F dziewięć, F zero, więc można przeatakować do przodu. A Tedek niemiecki wystrzelił. Jak wiadomo, P Z pięć przeładowanie ma spore, więc bez żadnych problemów z trzy razy w, w tym czasie, jak raz wystrzeli ten czołg, yy, może to zrobić właśnie T czterdzieści trzy. No i trzeci zniszczony czołg. Kolega już tu się nie przejmuje typem pięćdziesiąt dziewięć, ponieważ jest atakowany przez trzy czołgi z drużyny, więc jedzie szukać artylerii. Gdyby y, Filippo wiedział, że y, spokojnie wycelować i zniszczyć, to by tu zrobił jeszcze więcej. Zobaczycie za chwilę. Tu próbuje starana zrobić kamikadze, nie udało się. Ale teraz patrzcie się na strzał w artylerię. Z dziesięciu metrów niecelny, a byłby specjalista, ponieważ teraz uda mu się piąty, piątego killa zniszczyć, więc o wiele lepszy wynik byłby tego meczu. Niecałe cztery minuty minęły i już, jak widać, prawie trzy tysiące obrażeń. I ostatni strzał. No i czternaście do czterech, piętnaście do czterech, wszystko w cztery minuty. Jeszcze pokażę Wam wynik. A wynik to tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem mm, pojedynczego expa, ponad trzy tysiące y, obrażeń, as pancerny. Jak widać, trzy mecze trzema medami y, radzieckimi, naprawdę soczyste, wszystkie wykonane w cztery minuty. Myślę, że y, wszystkie medy radzieckie są godne polecenia i mają potencjał. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków.